As the bridges were falling down in the midst of endless.
Cześć widzowie, witajcie na moim kanale. Ja jestem oczywiście Filipo. No i dzisiaj zajmiemy się... Yy, dzisiaj będzie to pierwszy, przychodzę do was z pierwszym poradnikiem do E T S dwa. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek, że wam się bardzo przy, że wam się pomoże. Yy, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Was nie zmuszam, ale proponuję, żeby zostawić subskrypcję. Ale możecie również do tego zostawić dzwoneczek, żeby być na bieżąco z takimi właśnie filmami. A dzisiaj, bez przedłużania, lecimy. Yy, możliwe, że dzisiaj będą dwa odcinki lub jeden taki właśnie krótki, czyli dzisiejszy poradnik. Dzisiaj zajmiemy się yy, kamerą zero, jak włączyć kamerę zero do E T S dwa oraz jak włączyć konsolę. Yy, najpierw wytłumaczę, co to jest kamera zero oraz konsola. Kamera zero to jest dodatkowa kamera, którą musimy, jakby to powiedzieć, w plikach gry yy, ją tak jakby uaktualnić, czy coś takiego. Yy, to jest tak naprawdę kamera swobodna, yy, która nam na pewno pomoże, która jest na pewno przydatną kamerą. Yy, no i yy, a konsola to jest tak jak w Minecrafcie, po prostu różne komendy możemy wpisywać. I żeby to zrobić, musimy otworzyć eksplorator plików lub bibliotekę. I ścieżka tak wygląda. Ten komputer, dokumenty, Euro Truck Simulator dwa. Jeśli już będziemy tu, zjeżdżamy na dół, szukamy config, otwórz za pomocą config, otwórz za pomocą notatnik. Oczywiście ja pracuję na Windowsie jedenaście, a więc eksplorator plików. Ctrl F, Ctrl F, developer wpisujemy. Yy, I tutaj mam jeden, ale wy będziecie mieć tu zero, tu, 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 tu. zero będziecie mieć, dlatego zmieniacie to właśnie na jedynkę. I potem szukamy F P S. Yy, jeszcze tutaj coś popatrzę. F P S. Yy, nie wiem, czy to są te yy, F P S-y. Yy, jeszcze coś muszę znaleźć, bo tutaj były... Yy, a, konsole, tak. Przepraszam. Konsole. A jest konsole. A, nie console state, tylko konsole tutaj. User, to wam zaznaczę to, o to, o to, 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 to. Wy będziecie mieć również na zero, zmieniacie na jeden. Tak jak ja. I nie, F P S-y to zostają. I to tak naprawdę wszystko, co zrobione w plikach gry. Zapisujecie ten plik. Pokażę wam, jak to zrobić. Zapisz. Wychodzicie. Wychodzicie z całej biblioteki. Wchodzicie na Steama. Yy, włączacie grę Euro Truck Simulator dwa.
Wchodzicie. Aktualnie jestem w trasie, a więc, yy, z, a więc to pokażę już na tej trasie. Yy, zaraz przyjdę, muszę, yy, zaraz wracam, bo muszę podpiąć kontroler. Dobra widzowie, wróciłem, musiałem podpiąć po prostu kierownicę. I jeśli macie już tam to zrobione, wchodzicie w jazdę. Aktualnie jadę Bari, Bari Wenecja. Po Italii sobie jeżdżę. Bardzo, bardzo fajny dodatek. Już tak mówię wam, bardzo fajny dodatek. Przetestujemy to. Jestem tutaj w porcie w Bari. I teraz klikam, y, będę miał to mm, dokładnie, jakby to powiedzieć. Ja wam teraz pokażę, y, jak, który przycisk na klawiaturze. Kla, y, jakakolwiek klawiatura. Tylko żeby taka była widoczna, nie? Mm. O, ten tutaj przycisk, ten tu. Tutaj obok jedyneczki klikamy, nie, przepraszam, na początku klikamy przycisk zero, zero i widzicie, jesteśmy już pod samochodem. I sterujemy kla-, yy, klawiaturą mechaniczną. Yy, mechaniczną? Jakiej było? Chyba mechaniczną, nie? Nie, co ja gadam. Yy, ste-, yy, sterujemy tymi cyframi yy, na yy, tam o, z boku klawiatury, wiecie która? osiem to jest do przodu, pięć do tyłu, cztery do boku, sześć do, yy, w prawo, dziewięć do góry. Yy, a trzy jest do dołu. I teraz jeśli chcemy zespałnić, yy, bo to też będzie bardzo ważne, chcemy zespałnić w jakimś miejscu, uznajmy, yy, no może nie w wodzie, ale, yy, ale po prostu w jakimkolwiek miejscu. Ja to zrobię niedaleko tu ciężarówki, bo ja muszę, yy, bo jestem aktualnie tutaj na postoju. Yy, a w ogóle z, z, kro-, z scrollem możecie, yy, scrollując, możecie przyspieszać lub zwalniać, yy, właśnie szybkość tej kamery. I teraz klika, to jest bardzo ważne. Klikamy Ctrl plus przycisk F dziewięć. Jest nad dziewiątką, klikamy Ctrl plus F dziewięć i zespawnowaliśmy w innym miejscu nasz samochód.
Przeliczam trasę.
Ale teraz również, żeby włączyć konsolę, bo przecież robiliśmy jeszcze, zmienialiśmy w konsolę. Ten przycisk, o ten, ten dokładnie, ten przycisk klikamy. Yy, klikamy.
I pojawia nam się właśnie taka konsola. I tutaj możemy wpisać komendę go to, która nas przenosi do jakiegoś miasta i tutaj musicie wpisać nazwę miasta. Pamiętajcie, że tę nazwę miasta musicie po angielsku wpisać, go to, ale również to są inne komendy typu zmiana czasu, pogoda, yy, i inne takie yy, różne yy, rzeczy. Ale to jest, możecie go to, go to Bari, go to Malmo, czy cokolwiek. I potem, żeby z tego wyjść, ten sam przycisk musicie kliknąć. Yy, ja Wam bardzo dziękuję za ten odcinek. To było, to było, było, byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Wam się naprawdę spodobał ten odcinek, że Wam pomógł. A jeśli macie jakieś problemy, to napiszcie do mnie w komentarzu. Ja wam, wam spróbuję to wszystko wyjaśnić. I mam nadzieję, że już się zobaczymy już niedługo też z kolejnym poradnikiem. Ja Wam bardzo dziękuję i cześć. A, zanim to, jeśli wam, jeśli wam to pomogło, zostawcie łapkę w górę. I cześć.